Wychodzę z domu, kiedy wchodzę na ten beat. Na ten beat!
Siemano, dzisiaj jedziemy na 47 Day w Gdyni. Już trzecią edycję. W tym roku będzie trochę inaczej. Ale no co, zobaczymy. Jestem na wyremontowanej Łódź Kaliska. Właśnie na, taki, <laughs> na takie przejazdy pociągiem zasługuję. Kochani, cały przedział dla mnie do końca podróży.
E, e, Eluwina, tak każdy dzień się mój zaczyna.
Nie. Cześć, cześć
Gdzie jedziemy? Gdzie jesteśmy? Uwaga!
Widzimy się tu za 24 godziny z powrotem. Jest godzina. <laughs> Ja już powinnam spać.
Późna.
Powinnam spać, bo jest po dobranocce, a my jedziemy do Gdyni.
47 day.
Dzisiaj nie dojedziemy nigdzie.
Poczekajcie, ja to sprawdzam, bo tu jest jakaś... Y, coś kurwa tutaj nie... Styka, styka. Numer pociągu, jaki to jest numer pociągu? Widzicie stąd? Bo ja, bo ja zaraz spadnę. <laughs> Halo!
Opóźnienie 80 minut.
Robimy odsłuch nowej piosenki.
Wcale nie było słychać już na live wcale, nie? Też w takiej wersji.
Zadzwoniła do mnie przed chwilą Olka i mówi, Julka wstawaj, Quebo wydał płytę. Ja mówię, co? Przestań. Ja już myślę, że sobie jaja robią. Wchodzę na Spotify'a, nic nie ma, nie? Wychodzę na stronę główną i patrzę, jest pół południe. I mówię, już bym jej głowę urwała. Naprawdę, nie wiem, przepraszam, jestem mega zmęczona.
Cześć!
Siemano, vlog rozpoczynam morderczym biegiem na SKMK. Oczywiście z Gdańsk Oliwa. Ostatnio tutaj było dokładnie to samo.
Właśnie wstałyśmy jakieś 15 minut temu.
Otóż nie mam szczęścia do tej stacji. Ale jest dobrze. Happy 47 day!
Cześć kochani, dzisiaj dbamy o... Ale w ogóle cześć, bo się znaczy powiedziałam już cześć, ale witam się z vlogiem. Dzisiaj myjemy ząbki. Gdynia! Jesteśmy w Gdyni.
Dzięki.
Mama ayahuasca.
Siema, przyszłam do kolejki. Hej!
Co jeszcze?
Cześć! Yy, targ Gdynia, nie jesteśmy na targu.
To nie jest już targ Gdynia, to jest teraz garaż Hangar 646, bo to
nie jest targ. Upgrade! Ej, ale nie.
Dobra, może pokażę to, zaprezentuję.
Bo tam jest gdzieś tam.
Której? No kurwa, zaraz.
Twój łeb kurwa było widać przez chwilę.
To jest tam.
I szczerze, chyba na targu był taki fajny klimat, którego tutaj nie ma i
Oj. Misiak w tle.
Słuchajcie, mam pytanie roku. Czy dzisiaj Liwka nas zabije, jak sobie idziemy stąd?
O kurwa, przepraszam. Chaszcze jebane.
Tak rzadko jestem w Gdyni, że aż kupiłam sobie pocztówkę z tej okazji.
Tak, właśnie o to chodzi.
Schodzimy do kolejki, a tam 100 osób.
To jest strasznie dużo osób. E, poszłyśmy, odłożyłyśmy rzeczy i poszliśmy sobie zjeść.
A jest godzina siódma. Także no.
Że jesteśmy, stwierdziłyśmy, że zobaczymy też sobie tutaj starą halę targową. Patrzcie, 4-7. I tam grał Oskar, tam był mecz, tu był mecz.
Nic się nie stało.
Korczu, zrób mi dziecko!
Godzina 7.47, stan kolejki.
Chujowe żarty, pozdro z Gdyni.
Rozpierdol jest.
Jakie ładne zdjęcie w ogóle.
E, ej, musimy fotę zrobić. Robimy proces twórczy.
Tak, też uważam, że trzeba zrobić w ogóle teraz przed, bo...
Widzicie to?
Ej, to jest porażka, naprawdę. Byłyśmy tydzień temu na Quebo i nie było tylu ludzi o tej godzinie. Znaczy wiadomo, to się wcześniej zaczyna, więc trochę jest inaczej, ale dalej.
To jest... Ale kto by się spodziewał?
Ale ludzie byli dzień wcześniej na event 4.7.
Kumacie? A rok temu się zbierali dwie godziny przed rozpoczęciem.
I to było crazy.
I nie było kolejki.
I Antek Real Talk. I było na targu i było fajnie, a teraz jest mniej fajnie.
Zobaczymy.
Taki live.
Też jesteście na koncercie dzisiaj? Coś będzie.
Jest nice.
Coś będzie.
Wyobrażacie sobie, że y, nie jesteśmy na przodzie kolejki, bo ludzie stali od wczoraj?
Tak.
Od wczoraj. Od wczoraj na targ Gdynia, który nie jest na targu.
Nie jest na targu. Nawet nie jest, to nawet nie jest on.
Jak się teraz robi, tak?
Jak to się robi?
Jak to się robi?
Tak o, Bartek.
A ty nagrywasz? Kurwa, nagrywasz. Do vloga to idzie?
Ej, yo, jestem kurwa dzisiaj ten na koncercie hip-hopowym. Czekaj.
Opóźnienie mamy.
Jak będę trzeźwa? Powiedziałaś?
Opóźnienie.
A się ktoś ogląda vlogi?
Myślę, że tak.
Aaaa, tu nie ma miejsca! Jadę kurwa do domu. Nikt nie przyszedł. Nikt nie przyszedł.
Siemano.
To jest tak zwane minimum effort. Minimum effort.
Yo, vlog!
Yo, vlog! Jemy mochi.
I meldujemy się
Patrzcie, gdzie
Siedzimy.
spod bariereczki. Ta pani dzisiaj bija 47.
Koncert! Jej! E, bardzo kremowe, mleczne, mięciutkie i w ogóle
Palce lizać!
Smakują jak jogurt truskawkowy.
Palce lizać!
bardzo pyszne.
Oj, tam nic nie ma.
Dzisiaj gwiazda Marcin.
I to jest jedyny koncert wieczoru. Marcin! Pa, koniec vloga.
Cztery, siedem! Ej, ale fajne zrobione, kurwa.
Masz beat!
Nie byle gówno, ej, nie jak z temu, tylko...
Fajnie zrobił?
Fajnie, dob dowiózł, dowiózł.
Nie stać mnie tak.
Prosi, żeby pobawił się światłem! Nie poszedłem po
What the hell?
Ja pierdolę! Prawdziwy targ.
Nie mam głosu.
Wyjebało mi łeb i wyjebało korki.
Co trzeba zrobić, żeby być ten, jak mata?
Tylko hajs Ona mówi, że przypadkiem tu wpadła na mnie On nienawidzi, ale mówi chodź na bar Jego
Za darmo to e, chciałam powiedzieć, że ocet słodki. Ale akurat się cieszę, będę mieć darmową kawkę.
Zapraszam na dziary, najlepsze dziary Pero 47 robię ja. Polecam, patrzcie, patrzcie kochani, to zrobiłam ja. Taką możecie, da- takie, te dziary możecie dostać w Pero 47 u mnie i tylko u mnie.
Że scena znajduje się gdzieś na środku Bałtyku.
Ceno tak.
Pośród chmur.
On będzie tańczył pośród chmur.
Mamy na drugie spotkanie z okiem tego dnia. Jest ciężko.
Dzisiaj koncert.
A weź jeszcze cała się zmocz i tak mokrymi włosami zrób.
A ma, ma telefon czy nie? Nie wiem, dajmy go jeszcze.
W tym odcinku topimy Igora w Bałtyku! Jakieś AI to wygląda.
Tak? Daję mu żyć czy nie? Nie?
Wydasz parę stów, możesz powiedzieć już.
Ile lat minęło, kiedy wchodzę na te bity i powtarzam to jebane słowo vlog. Spytaj się ludzi, co ciągle w nim są. Dzień dobry, vlog, update. Siedzimy sobie na plaży, każdy przebukował bilet na późniejszy. Idziemy się jeszcze zobaczyć z OKIM 47, Młody Jerzyk.
W sumie każda. A Radek Yellow da.
Szat, szat, szat.
Zmieniliśmy nasze pociągi, bo Oki powiedział, że...
Że wieczorkiem jakieś spotkanko ogarnie po koncercie Bambi. I spotkanko okazało się, że jest na Openerze, a my nie mamy biletu na Openera.
I co?
To siedzimy cały chyba na plaży.
Jesteśmy na plaży. Mieliśmy jechać o 17, bo mam pociąg o 23.
Ale sobie siedzimy, więc jest miło i jest spoko.
Ogólnie siedzimy sobie, one mają pociąg o 23.
22.56 koleżanko.
Tak.
Sytuacja jest taka, że mieliśmy jechać wszyscy po 17, jako że zmieniliśmy pociągi na 23, bo czekaliśmy na info.
Ale oni... Tak.
Dowiedzieliśmy się, że chuj nam w dupę po prostu. Chodź, no to idź pierwsza. Idź.
Jesteśmy nad Jeziorem Sławskim.
Jezioro Sławskie, patrzcie, takie duże. Ogromne. Powiększyło się po ostatnim koncercie Okiego. Oki rozniósł.
Oki rozepchał Jezioro Sławskie.
Rozepchał Jezioro Sławskie.
Zobaczymy się na rap stacji, czyli kurwa jeszcze raz. Na rap stacji, czyli najlepszym polskim rapowym chuj w dupę mi.
K, C, lecz.
Eee.
Backstage.
C, lecz. Bez przesady.
Pasji weź ogarnij.
Nie nagrywałam, nie, nie zaczęłam nagrywać.
Najgorzej, Jezus! A!
Najgorzej w Polsce! Modlę się, by nie było najgorzej w Polsce.
Motylem jestem! Jak nie wierzysz, to sprawdzaj narkotestem!
Pokażmy, przepraszam, pokażmy mm, Jezioro Sławskie.
Czekaj.
Jezioro
Słowski.
Jezioro Sławskie takim nad Jeziorem Sławskim.
Sławskie. Kończymy dzisiejszego vloga z 47 Day.
Good day for seven day. Dzięki, że byliście, dzięki, że podbijaliście i
Byliście super, jesteście super. Nasz 47 ticket.
jej, było super.
Widzimy się za tydzień.
Nad Jeziorem Sławskim!
Na stacji!
Na stacji! Woo!
Pozdro vlog. Siema srasz.